Cześć, tu Piotr, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A teraz pokażę wam, jak zrobić grzyby. Także ruszamy. Wypakuję je wszystkie sobie na taczkę. Mamy nożyk i taczkę, także zaraz wam pokażę. Czekajcie, was wezmę w dół trochę. Trochę was weźmę w dół. Także widzowie, e, zostawcie łapęcę oraz suba oraz miły komentarz tam na dole koło dzwoneczka i suba. E, także tyle. Mm, No, będziemy robić dzisiaj ognisko z wami, ale to w dalszej części filmu. Także e, tyle.
No czy nie?
O, tu siedzi moja Oliwka, niestety nie mogę jej pokazać, bo YouTube nie wyraża zgody. E, także wiecie, jak to działa. Niektórzy wią, niektórzy nie. Także tyle. Ale będziecie słyszeć ją. Czy nie, Oliwka? No. Dobra, mam też picie, bo bez picia to ani rusz. Dobry ten napój. Gazowany. Także tyle. Powiem. Dobra, robimy te grzyby. Czekajcie, dam wam w dół. Teraz robimy sobie, ucinamy tutaj. Biorę tak. Nóżka nam. Chodź tu, chodź. Bo to jest kreowanie w dół. E, tnę sobie tutaj. Tak i tak. Biorę na taczkę. Muszę chudo, bo do połowy robaczywy. Także pół trzeba wywalić, pozostawić. Nie, tego wywalam, bo cały robaczywy. Także tyle. Dobre są te grzyby e, do jedzenia. Ale Lani gotuje, tylko na potem daję.
To w ogóle masz czy co? Piszcie w komentarzach. Mm. W ogóle jak robicie w domu, to nie, to sobie nie krocie w plasterki, tylko tak jak tu i kłacie takiego grzyba. Nie dajcie na słońce albo na ognisko, czy gdzieś tam. Ale nam muszę przeciąć, bo wtedy będzie łatwiej przesuszyć. Także tyle. Grzybów już nie ma tak dużo. Tyle ile raz znalazłem, tyle się udało.
Fu, tutaj jest wielki pająk.
No nie ruszaj go, on pójdzie później sobie.
Tam chodzi, boi się go.
Pójdzie sobie.
A mogę iść na trampolinę?
Idź.
Możesz.
I się go boi.
Także... Chcesz ci pomóc, mama?
O, o. Zabiera obiad idziemy.
Już mamy pięć minut, ten pięć minut trwa, e, także film. E, tak do dwudziestu pięciu i kolejnego zaczniemy. Także musimy drewno i wystawimy opinię, bo mówiłem wam w ostatnim filmie, że wystawimy opinię siekierce. No, zaraz wam wytłumaczę, co się stało, że ona jest wada jedna jest, te siekierki. Także no nie polecam jej kupić. Szczerze. Bo się rozpada. Trzonek, który wyleciał. Także chętnie to by pojechał, kupił siekierę i porównał tą siekierę do tej na stałe. Bo jak idziecie do sklepu, są za stówę, tak, powiem wam za stówę, to akurat tak, no ceny wam mówiłem, nie pamiętam już, no to e, jak macie, e, to ja bym wolał już te z pięć sześć dych dołożyć e, do siekiery, która będzie na stałe, ale która będzie, bo właśnie ta już tempa jest, ja nie powiem co, także tyle.
Dobrze zacząłem. Jej w ogóle nie można, widzowie, wyczuć. Tyle wam powiem. Wyczuć lekko można, ale nie tak na stałe. Także Biedronka niestety dostaje ode mnie minus trzy punkty. Ciekawe, jak litr będzie. Ale jeszcze nie sprawdzałem litra z wami. Także mamy notację. Daję się sobie tu dorobię. I tyle z pan dzisiejszego odcinka jest. E, nie mamy dzisiaj, ale za to, że możecie pisać, jakie filmy chcecie, żeby reklamował za fliko, to będziemy reklamować. Ja bardzo lubię śmieszne itemki kropka p l. Także jak chcecie, to wbijcie sobie na śmieszne itemki kropka gov kropka p l. Także jesteśmy u mamy na działce. Także dziękujcie mamie. Dobra, mamy pokrojone, tu jeszcze czachnę. I dajemy, tu koło jest słońce. Tu, tu od stronę. Daję tackę tutaj na słońce. Idę zanieść nóż. Zaraz do was wracam. I wam pokażę, co się stało z siekierą. To jest to. Trzonek lata. Tu w ogóle już się stępiło. Jak widzicie, ta tu knotka się zrobiła. Tu wam lata. Czasami wpina wam, wyciąga się, nie? Także nie można jej wyczuć, ale tak, żeby takie małe stemple, to jest ok, ale tak jak na długi okres do lasu, to wam nie polecam. Na plus to są właśnie te, te ostrza, ten nóż tylko jest dobry, a ta i w tamtej. E, a tutaj mamy tą piłę. Ta piła się zacina. Także jest problem. Oliwka już biega sobie wokół kamery. Nie widzicie jej, bo wciąłem. Także tyle. I idziemy. Zaraz będziemy robić. Tylko ja sobie grzybki rzucę, żeby się rozpuścili. Grzybka jedynie możemy Pyk, prze- przeciąć, a tak to nikt z tym nie zrobimy. Idziemy do roboty. Zabieram was i idziemy. Także grzybki tam tutaj. Dobra, e, gdzie tam? Tutaj biorę siekierę jak prawdziwy dwa i idziemy po kawałki drewna. A nie, najpierw, przepraszam was, idziemy po piłę. Także lawa zostawiam tutaj, tutaj. Będziemy rąbać i patrzcie, wczoraj rąbałem. O, poszło, patrzcie. Patrz tu. No słabo. Widzieliście. Nie mogę jej po prostu wyczuć. Tak jak powinno się wyczuwać sikierkę. Także tyle. Dziękuję ci, że udostępniłaś kawałek ogródka. No. Także biorę piłę, taką mo, taką mo, jak się nie za dziesięć piętnaście, sprawdzimy sobie w tym filmie oraz młotek, żeby lepiej się sikierowało. Tak zwane. I idziemy. Oj, sorka. O, dobra, idziemy. Ja idę po drewno, już mamy dziesięć minut. W drugim filmie wam pokażę, jak wszystko zrobić. Także mam tu zrobione, odstukałem zaprawę młotkiem. Także tyle. No i ja idę za tyły, żeby zrobić jakieś dobre drewno. Ale chyba nie trzeba iść, bo tu jest jakieś spróchniałe, ale jak spróchniałe, to i lepiej wam, nie? Bo siekiera nie będzie się męczyć. Oraz tu jakieś są. O, oliwka jest, Oli, zanieś mi tam. Tam gdzie cię rąbałem.
Oj, robak.
A, nie, bo to ślimak.
Robaki.
No się boi. Dobra.
Nie były inne robaki.
Dobra.
Nie, ja. Ja
Ucieka, to niech ucieka. Ała. No. Dobra, biorę to i idę. No.
Także zobaczycie zaraz, jak to będzie z siekierowaniem. Jeszcze, jeszcze idę ten, rozkładam was na maksa, stawiam wam i będziecie patrzeć sobie, no bo co innego.
I ten chleb.
Choć bo ja nie wiem, gdzie mam ten, gdzie mam, jak to, gdzie ja mam ten, kurczę, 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 gdzie to kurde jest? Dobra, no tu, to jest to, kurczę, a nie, dobra, wiem. Także idę was zostawić Oliwka się, Oliwka się buja, krzesełko, także stawiam was tutaj.
Dzień dobry.
O! I trzeba rąbać, no bo co inaczej. Kurde, nie wiem, czy widzicie, tego się gówna pozbyć. Dobra, już mam, tylko muszę sobie spyk, mamy, rzucam na bok i teraz tego tu nie będzie tak łatwo, bo trzeba wbić siekierę, tak. No i mam problem z nową siekierą. O, poszło. Ale napięcie.
Lubię.
Oliwka, chcesz nagrywać?
E, nie, ja będę śpiewać piasek. I mam ładną lodówkę.
Wiem ja.
Siu.
Czekajcie. Wbiłem, dobra. Teraz jak wbijam, żeby nie podnosić, to po prostu młot i patrzcie, tu mam. I do, dwa, dwa. Dowalam. No i dobra. Łapię, wyciągam sikierkę. Wyciągam, wyciągam. Patrzcie, wyciągam. I sobie wbijam obok. I sobie znowu biorę młotek i młotem do, dwa, lam. E, e.
O, jest! Dało się! Dało radę. Patrzcie. Tu mam jeden, a bo wy nie widzicie, to czemu nie mówicie? No i dobra, trzeba tu teraz obracam i wybijam.
To jest ognisko to jest dla każdego pestka, Piotrek.
Wiem.
Każdy wie.
Czekajcie. No i patrzcie, wylatywało. Jezus.
Każdy wie, jak robić ognisko. Dla każdego to jest pestka.
Idź, a nie. Dla ciebie to beska, niektórzy nie umią. Ona mówi, że każdy wie, jak zrobić ognisko. Może nie każdy? O, się wyłamało. Jędza. Dziękuję. Jeden mniej. O, patrzcie, robak. Bez kierą go. No, dalej go. A to osa.
Wow, jak
O, przełamałem na pół.
dla każdego.
Teraz.
Dla każdego.
Teraz daję sobie. Tutaj i teraz tu. Oje. Patrzcie, hałasuje, a nie cina. Patrzcie, trzeba poprawiać. Kurde, to się męczę.
Siekierą tego się nie da. Mam piłkę, sprawdzimy sobie. Biorę ją. Pyk. Tak pod kąt ustawiam.
Tacia! Tacia!
Widzicie? Widzicie kawałek. Biorę sobie pyk. Nie. Trochę się zacina. Co to? Lody?
Piasku mi się udało zrobić. Okej. I mam dwa wyski do nabierania.
Mamy za nami jest piasek tam. I Oliwka tam się bawi.
Mmm, lody. Na niby. Dwa serio wygląda jak lód.
Nie jest tylko tych lodów.
Okej. I nie przeciąć ich nie jest. Mmm, to jest gałki lod.
Dobra, i siekierą pach, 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 pach robię.
Hmm. O.
Zaraz.
A.
Ech, oczywiście ja pójdę, bo nie. Tak o. Pójdzie, pójdzie. Dobra, teraz to wybyć. Gwoździe. To łatwo. To po prostu pyk, siekiera, pyk i wy... I pies. I klep, pies. Przepraszam bardzo, taki hałas. Ale no, koszą.
Nie.
O, mam drewienko już do palenia.
Co mamy teraz? Wow.
Teraz jeszcze tu.
Czekajcie. Dobra, widzę. I teraz to trzeba.
Staweczka.
No właśnie.
No co, włóż się staweczka, jak są fajne lody.
Ła.
Jak się to złoży?
No i dobra.
A ja sobie jest tam staweczka.
To jest równa łe.
O, po co? Staweczka.
Czekajcie. Połamało się. Dobra. Mamy porąbane jedno. Teraz trzeba po drugie. Biorę i tak idę siekierką. Tu coś jest stało. Czekajcie. Dobra. Rozkręciło się. Także fajnie. To wam pokażę zaraz. To widzicie, jak działa.
Takiego. La, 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 la.
Tu tam sobie zmontuję nożyk i złożę go teraz. I idziemy za tam, gdzie są te duże krzaki tam po drewna trochę, bo siekiera, patrzy, po dwóch uderzeniach jest zmaltretowana. To w ogóle jest jakieś tworzywo takie, nie wiadomo co to jest. Moim zdaniem to się nadaje tak jak jedziecie na jedno pierwsze ognisko, to jest tak, że wiecie, że łapiecie. Można też sobie zrobić.
Piotrek, weź te grzyby bardziej na słońce, a nie one są na pół na słońcu, pół na nie.
O, patrzcie, poluśniło się. Mogę teraz członkiem ruszać. Dobra, patrz, mam teraz. To słabe jest, idziemy dać grzyby bardziej na słońce.
Lody.
Także tyle. Idziemy z tyłu robić. Na wyżej mi poleci na nogi, a wy będziecie mieli z tego niezły ubaw. Ja to mówi wąski, a tak patrzę, patrzę. Także jest fajnie. Można sobie z dołu przycinać, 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 ale my idziemy tam. Patrzę, dlatego właśnie to już tutaj i idziemy. To jest tylko nic. Także uwaga, jestem z tyłu. Nie. Muszę wyciąć takie suche, będzie na rozpałkę. I wycinam takie o pizryki. Tu dojść. Gdzieś poleciał tam. Shit. O shit. Siekierką też się da zrobić, ale to ciężej idzie. A nożem łatwo. I patrz teraz. Łamie, nie na waszych oczach. To, to się nam przyda taki patyk, czy nie? Nie nada nam się. Ale za to tu jest taki suchy, gdzie on był? Tu, tu taki suchy, tam. I tak sobie chodzę. Robię czasami. O, tego w ogóle nie trzeba siekierką zrobić. Tu jest taki menda. Dobra, zaraz podniosę, tam jest menda.
Ale pachną. Serio, także nie jest tak łatwo. Ja sobie myślę połowa widzów chętnie by to by uciął gałąź, ale nie można. Tego lotu nagrywam. A można kamerkę ten zmienić.